W polskim biznesie szykuje się prawdziwa rewolucja. I to, powiedzmy sobie szczerze, nie jest żadna przesada. Chodzi o Krajowy System e-Faktur, znany jako KSeF. To system, który, no cóż, wywróci do góry nogami to, jak do tej pory myśleliśmy o fakturowaniu. Mówimy o jednej z największych transformacji cyfrowych ostatnich lat.
No właśnie. I tu pojawia się to kluczowe pytanie. Czy firmy są na to gotowe? Bo od odpowiedzi zależy, czy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku biznes będzie działał płynnie, czy może utknie w jakimś biurokratycznym chaosie. A czasu na przygotowania jest coraz mniej, więc ignorowanie tematu po prostu nie wchodzi już w grę.
I właśnie dlatego powstał ten materiał. Chcemy przeprowadzić przez ten cały proces krok po kroku. Od samych podstaw, aż po te bardziej skomplikowane szczegóły. Wszystko po to, żeby wdrożenie K S E F w firmie było jak najmniej bolesne i, co ważniejsze, jak najbardziej efektywne.
Dobrze, zacznijmy od fundamentów. Co to w ogóle jest ten KSeF i dlaczego rząd wprowadza go akurat teraz? Zrozumienie tego jest absolutnie kluczowe, żeby pojąć resztę.
Najlepiej wyobrazić sobie KSeF jako taką centralną, państwową pocztę dla faktur. Zamiast wysyłać dokument, nie wiem, mailem bezpośrednio do kontrahenta, każda firma będzie musiała nadać swoją fakturę właśnie do KSeF-u. Ten system ją sprawdzi, przybije powiedzmy oficjalny stempel i dopiero wtedy udostępni ją odbiorcy. To jest absolutna zmiana logiki obiegu dokumentów.
Ta tabela świetnie pokazuje skalę tej rewolucji. Spójrzmy tylko na ten drugi wiersz – ważność prawna. Do tej pory było tak, że faktura stawała się ważna, gdy trafiła do odbiorcy, a teraz stanie się prawnie wiążąca dopiero w momencie, gdy dostanie swój unikalny numer w KSeF. To jest, powiedzmy sobie wprost, gigantyczna zmiana, która wpłynie na wszystko, od księgowości po terminy płatności.
No dobrze, a dlaczego rząd to robi? Cóż, motywacje są dość jasne. Przede wszystkim chodzi o pieniądze, o uszczelnienie systemu podatkowego i walkę z oszustwami. Ale jest też druga strona medalu. System, przynajmniej w teorii, ma też przynieść korzyści firmom. Jak? Poprzez automatyzację i standaryzację całego procesu.
Przejdźmy dalej do pytań, które pewnie nurtują każdego przedsiębiorcę. Kogo dokładnie obejmie ten obowiązek i, najważniejsze, kiedy? Jakie są te kluczowe daty, których trzeba bezwzględnie pilnować?
No i mamy harmonogram. Zasadniczo podzielono go na dwa główne etapy. Kluczowa jest tu jedna liczba – dwieście milionów złotych przychodu brutto. To taka magiczna granica. Firmy powyżej tego progu startują jako pierwsze pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. A co z resztą? Zaledwie dwa miesiące później, czyli pierwszego kwietnia, obowiązek obejmie już praktycznie wszystkich. To krytycznie ważne, żeby już teraz precyzyjnie sprawdzić, do której grupy dana firma należy i zakreślić tę datę w kalendarzu na czerwono.
Ważna uwaga, KSeF dotyczy przede wszystkim krajowych transakcji między firmami, czyli tego, co nazywamy B dwa B. Obowiązek nie obejmie na przykład faktur dla konsumentów, czyli B dwa C. Nie obejmie też faktur od zagranicznych dostawców, którzy nie mają w Polsce stałej placówki. To jest naprawdę kluczowe rozróżnienie dla wielu biznesów.
Okej, wiemy już co, dlaczego i kiedy. Pora więc przejść do najważniejszej części. Jak? Jak w praktyce przygotować firmę na tę zmianę? Okazuje się, że cały ten proces można sprowadzić do trzech logicznych, następujących po sobie kroków.
I te kroki to analiza, wybór i autoryzacja. Krok pierwszy to takie spojrzenie do wewnątrz. Trzeba zrobić audyt, zmapować, jak teraz wyglądają procesy fakturowania. Dopiero potem, w kroku drugim, można wybrać odpowiednie narzędzia. A na samym końcu, co jest niesamowicie ważne dla bezpieczeństwa, trzeba skonfigurować, kto w firmie będzie miał do czego dostęp. Proste. Analiza, wybór, autoryzacja.
No właśnie, co wybrać? Opcje są w zasadzie dwie. Darmowe aplikacje od rządu mogą być w porządku dla najmniejszych firm, które wystawiają kilka faktur w miesiącu, ale dla większości przedsiębiorstw, które potrzebują automatyzacji, integracji z własnymi systemami księgowymi, jedynym sensownym rozwiązaniem będzie oprogramowanie komercyjne.
I tu dochodzimy do naprawdę, naprawdę ważnej kwestii bezpieczeństwa i zarządzania dostępem. Bo KSeF to nie jest system typu wszystko albo nic. Wręcz przeciwnie, on pozwala na bardzo precyzyjne rozdzielenie uprawnień. Jedna osoba w firmie może mieć prawo tylko do wystawiania faktur, inna tylko do ich przeglądania, a jeszcze inna do zarządzania uprawnieniami dla całego zespołu.
A skąd system ma wiedzieć, że to my? No cóż, do dyspozycji jest kilka metod. Osoby fizyczne mogą używać dobrze znanego profilu zaufanego albo podpisu kwalifikowanego. Całe firmy mogą się uwierzytelniać za pomocą tak zwanej pieczęci elektronicznej. A co najważniejsze z punktu widzenia automatyzacji, istnieje specjalny certyfikat K S F. On pozwala na to, by system księgowy firmy bezpiecznie gadał z platformą rządową bez udziału człowieka.
Dobrze, a teraz, żeby w pełni zrozumieć wagę tej zmiany, musimy na chwilę spojrzeć na to z szerszej perspektywy. Bo KSeF to jest coś znacznie, znacznie więcej niż tylko nowa metoda wysyłania faktur.
Kluczowy wniosek jest taki. KSeF staje się centralnym punktem całego cyfrowego ekosystemu podatkowego w Polsce. To jest to brakujące ogniwo, które połączy ze sobą wszystkie inne obowiązki sprawozdawcze. Jak to ma wyglądać w praktyce?
I tutaj właśnie widać, jak te wszystkie kropki zaczynają się łączyć. Ten unikalny numer identyfikacyjny, który każda faktura dostanie w KSeF, będzie musiał pojawić się w plikach J P K, czyli jednolitych plikach kontrolnych. W przyszłości ten sam numer ma być wymagany nawet w tytule przelewu bankowego. Mówimy tu o totalnej integracji danych podatkowych.
A co jeśli ktoś to zignoruje? No cóż, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku zaczną obowiązywać sankcje. I to niemałe. Kara pieniężna może wynieść nawet do stu procent kwoty podatku, który jest wykazany na fakturze wystawionej poza systemem.
I to jest chyba najlepsze podsumowanie całej tej sprawy. Chodzi o to, żeby podejść do KSeF nie jako do jakiegoś przykrego obowiązku, ale jako do strategicznej szansy. Szansy na cyfryzację i automatyzację firmy. Wtedy, zamiast przeszkadzać, ten system może zacząć naprawdę pomagać.
I z tym pytaniem na koniec warto zostać. To, jak na nie odpowiemy, zadecyduje, czy KSeF będzie dla danej firmy tylko kolejnym obciążeniem, czy może nieoczekiwanym katalizatorem cyfrowej transformacji. I ta decyzja jest podejmowana w polskich firmach właśnie w tej chwili.